Witam, znajdujemy się w tym samym miejscu, można powiedzieć równo miesiąc czasu minęło od pierwszego komunikatu. Jesteśmy na plantacji odmiany Maravilla i jak widzimy, liście są dosyć i gałęzie chaotycznie ułożone. Jesteśmy już po zbiorze 65%, można powiedzieć, na tej plantacji. Na ten moment plonowanie wynosi w granicach około 20 ton. Plantator twierdzi, że jeszcze owocu zostało gdzieś w granicach 35%. Na tej plantacji ostatnimi cyklami nawożenia były nawozy z gamy KSC, KSC3 oraz KSC Adur. Plantacja jest prowadzona na dwa zbiory, czyli już w niedługim czasie po zbiorach będziemy usuwać stare łodygi, stare pędy, będziemy zostawiać młode, ale po tak intensywnym nawożeniu, sezonie, plonowaniu warto jest również zbadać glebę, co de facto w tej glebie mamy, jaki mamy odczynnik zasolenia, jakie składniki musimy dobrać, aby poprowadzić ją w następnym, kolejnym zbiorze na cykl jesienny. W końcowym tym etapie, która jak widzimy jest już po pełni owocowania, dawka produktów do fertygacji oscylowała w granicach utrzymania w glebie pożywki około 1,8 EC. W tym momencie ta dawka już troszkę jest zaniżana, w momencie już kiedy będziemy wycinać stare pędy, będziemy już oscylować na dawce troszkę niższej, 1,3 EC. Tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo kluczowym elementem jest analiza gleby pomiędzy dwoma cyklami, między cyklem tym właśnie przyspieszonym na pierwszy zbiór, a cyklem na zbiór jesienny. Musimy bardzo dobrze zanalizować glebę, którego pierwiastka mamy za dużo, którego mamy za mało, jakie mamy de facto zasolenie, aby uniknąć jakichkolwiek problemów, które by wynikały w uprawie tej właśnie odmiany, tej maliny w tunelu na zbiór jesienny. Jak widzimy, kondycja do samego końca roślin jest bardzo dobra, owoce są wyrównane, jędrne, na co wpływały właśnie kompleksy biostymulujące z gamy KSC Fit Actyl. Głównie tym zadaniem końcowym był to produkt Adur. Ale również zajrzymy w tym samym gospodarstwie na odmianę maliny gruntowej, odmiany Kaskada. Jak wspomniałem wcześniej, znajdujemy się na kolejnej kwaterze, tym razem na kwaterze z odmianą Kaskada. Jest to odmiana pozostawiona w gruncie. Jak widzimy, bardzo ma imponujące duże owoce. Ta odmiana jest właśnie tutaj teraz w trakcie zbiorów. Teraz był właśnie zbiór poranny. W niedalekiej kolejności na zabiegi, które były fungicydowe, zabezpieczane owoce oraz rośliny przed opadami deszczu, które występowały lokalnie, mniejsze bądź większe, był również produkt Active Elite, żeby jeszcze wzmocnić bardziej ścianę komórkową, wapń rośliny, ale przede wszystkim stabilne utrzymanie zasobności w podłożu. Na tym etapie, w tym momencie, w tej produkcji kontynuowany jest produkt KSC Perła, przemiennie wraz z KSC Adur w tak dosyć wysokich temperaturach. Na tej kwaterze KSC Perła jest podawana w granicach około 20 kg dwa razy w ciągu tygodnia, przemiennie z adurem od 8 do 12 litrów na hektar. Jak widzimy, owoce są imponujące. Nagrywając komunikaty w dalszej kolejności na odmianach malin jesiennych, będziemy podsumowywać również, jakie były wydajności na odmianie Kaskada w uprawie gruntowej, ale również Maraville w uprawie na podwójny zbiór z tunelów foliowych.